Dzień dobry, dwudziestego siódmego czerwca, szósta dwadzieścia. Zbieram się do Poznania. Wczoraj przyjechałem do Włocławka na jeden dzień, bo musiałem załatwić e, notariusza. E, musieliśmy z rodzeństwem podpisać e, zrzeczenie się spadku po ciotce. No i taki musiałem wrócić na jeden dzień. Mm, Zrobiłem sobie wczoraj e, trening całego ciała, korzystając z tego, że tu mam sprzęt. Mm, W Poznaniu nie, nie ćwiczyłem. Wczoraj były też pomiary, waga wzrosła do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Nie pamiętam dokładnie. No więc znowu wróciłem do tego samego stanu, co byłem przy, przy, przed wyjazdem. Dzisiaj już postaram się tam trzymać dietę i wrócić do treningów biegowych. Dawno nie nagrywałem sobie, nie wiem, czy mówiłem o skończonym tym treningu Garmina. Chyba mówiłem, ale nie mam pojęcia. No ciężko jest nagrywanie. Nie pamiętam po prostu to nagrywanie, jak jestem w Poznaniu. I też jakoś tak, nie wiem. No zobaczymy, będę się starał coś dokumentować, ale jeżeli dzisiaj już bym nic nie nagrał, no to taki jest krótki update ode mnie. Miłego dnia, do jutra, ewentualnie do później, cześć.